Porozmawiamy o tym, jak pokolenie Z podchodzi do swoich obowiązków i czy w ogóle zakupy są jakkolwiek w obszarze zainteresowań pokolenia Z. Czy według Twoich obserwacji, uwaga teraz, czy według Twoich obserwacji zakupy są NPC? Dlaczego Ty jako przedstawiciel pokolenia Z jesteś roszczeniowa?
Moja praca zdarzyła się przypadkowo w zakupach.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku Świata Widzianego Okiem Kupca.
Okiem kupca.
No dzisiaj odcinek szczególny. Trochę się stresujemy, <clears throat> bo my te dwa stare dziady tutaj zaprosiliśmy pokolenie Z. No ale ja na początek chciałem Cię, Wiktoria, zapytać, dlaczego Ty jako przedstawiciel pokolenia Z jesteś roszczeniowa?
Dlaczego jestem roszczeniowa? Ponieważ znam swoją wartość.
O.
Dziś pytanie, dziś odpowiedź. Masz jeszcze jakieś pytania?
Proszę bardzo, z plaskacza od razu dostałem.
Kończmy ten odcinek, on się źle skończy dla nas, mi się wydaje.
Dobrze.
Boomersi w zderzeniu z pokoleniem Z.
Wiktoria. Dobrze, Wiktoria, drugi stereotyp w takim razie. Dlaczego ty jako przedstawicielka pokolenia Z jesteś leniwa?
A ponieważ nie pracuję za darmo po godzinach.
No dobrze, okej. <laughs> I ty, Chryste Panie, i ona do zakupów poszła.
Dla dobra firmy, jak to za darmo? To dla firmy. Nie?
<laughs> Dobra.
No.
Dobrze, Wiktoria, witamy Cię w naszym odcinku Świata Widzianego Okiem Kupca. Powiedz nam dwa słowa o sobie. Dlaczego, jak się pokierowała Twoja ścieżka, że tak powiem, decyzyjna w kontekście rozpoczęcia kariery zawodowej? No i powiedz nam, dlaczego akurat zakupy. Ja tylko podpowiem, że Wiktoria jest stażystką w dziale zakupów firmy 7 Anna albo 7 Anna. 7 Anna, tak?
Tak, jak kto interpretuje, tak lepiej.
Okej, no to będziemy interpretować międzynarodowo Seven Anna.
No to dlaczego?
Tak, co się stało, że akurat sama, bo to poprawnie jeśli się mylę, z własnej nieprzymuszonej woli wiedziałaś od razu, że chcesz iść do pracy w zakupach?
Nie, tak nie było. Ja nie wiedziałam, że... Jakby ja szczerze nie wiedziałam nawet zbytnio o takim dziale jak zakupy kiedyś. Ja studiuję ekonomię, tak. I moja praca zdarzyła się przypadkowo w zakupach, ponieważ ja zostałam polecona. W sensie dostałam polecenie, że mogę pójść do działu zakupów w takiej <laughs> firmie.
Pięknie, wiesz co, nawet
I tak poszłam na rozmowę i tak się zatrudniłam.
to nawet nie wiesz, jak jest mi miło, bo już bałem się, naprawdę miałem obawę, że skończyła się pewna epoka. Pewna epoka pod tytułem Wszyscy trafiliśmy. To jest taki dowcip branżowy, który my opowiadamy za każdym razem jak stare zgrady, że wszyscy dotrafiliśmy do zakupów w ten sam sposób przez przypadek. I teraz nagle okazuje się, że miałabyś być pierwszą osobą, tą jaskółką, która by powiedziała: nie, ja od razu wiedziałam, że chcę pracować w zakupach. Natomiast to, co teraz powiedziałaś, uff, czyli ta epoka się jeszcze nie kończy, jeszcze to jest wszystko przed nami.
Powieliłaś ten schemat wszystkich, czy większości kupców. Znalazłem się w zakupach przez przypadek, wcześniej nie wiedziałem, o co tam chodzi w ogóle. <laughs> Super, bardzo nas to cieszy.
Nawet nie wiedziałem, że taki dział istnieje, więc jest wszystko w normie, wszystko jest w normie, jest okej.
No okej, no i trafiłaś i nie uciekłaś, więc coś nam więcej o tym powiesz?
Dlaczego nie uciekłam? Jak tam trafiłam? Ponieważ trafiłam na bardzo super zespół. Ja pracuję z mega osobami, jakby mam super przełożoną, super koleżanki z pracy, które ja tak jakby ten mój skok do zakupów to był taki dosłownie skok na głęboką wodę, bo nie wiedziałam totalnie, co mam robić, w co ręce włożyć, ale na szczęście miałam takie fajne dziewczyny w zespole, mam dalej te fajne dziewczyny w zespole, które mnie nakierowały, wszystko mi pokazały i tak naprawdę dalej służą mi pomocą, mimo tego, że już tam jakiś czas pracuję, więc jeżeli potrzebuję ich wsparcia, to one zawsze są. Tak samo moja przełożona zresztą.
No to super. Wiktoria, to pytanie jeszcze, co Zetka mówi o szefie. Jakiego Zetka chce mieć szefa?
Zetka chce mieć szefa, który, wiadomo, bo my pracujemy, jesteśmy ze sobą codziennie, mamy ze sobą styczność, chcemy mieć szefa, który ma koleżeńskie nastawienie, przyjacielskie, ale który jednak zachowuje autorytet szefa. Żeby widzimy, że to jest nasz szef, że możemy z nim porozmawiać, możemy przyjść do niego z problemem, ale jednak też jak zawalimy, to nasz szef nam powie, że zawaliliśmy.
Okej, czyli że nie będzie owijał w bawełnę, tylko przyjdzie i powie informację zwrotną, słuchaj Wiktoria, to i to tutaj nie zabanglało, to nie było NPC.
Tak. I chciałabym, żebyś to poprawiła, tak? I tyle.
Mhm.
I żebyś więcej takiego błędu nie popełniła najlepiej.
Okej.
Super, świetnie.
Zatrzymajmy się przy tym na chwilę. Jakiej informacji zwrotnej, jakiego feedbacku oczekujecie? Chcecie w ogóle feedback? Czy ty chcesz wykonywać swoje obowiązki i jesteś przekonana o tym, że robisz to świetnie? Czy jednak oczekujesz, że co jakiś czas dostaniesz informację zwrotną dotyczącą tego, jak ktoś postrzega twoją pracę?
No i ja na przykład, i myślę, że to też jest cecha zetkowa, że nie lubimy, jak ktoś jest taki dość skryty ze swoimi odczuciami na temat naszej pracy. I lubimy, jak nas pochwalą, ale też lubimy, jak nam powiedzą od razu, że robimy coś źle, prawda? Że na przykład moglibyśmy, nie popełniliśmy jakiegoś jeszcze tragicznego błędu, ale od razu mówię, że chciałbym, żebyś to robiła inaczej.
Mhm.
I tyle. I po prostu potrzebujemy, czy to negatywny, czy to pozytywny, to potrzebujemy feedbacku, potrzebujemy rozmawiać o naszej pracy.
Czyli ja Super. Ja tutaj słyszę, że po prostu się trzeba interesować, że najgorsza jest obojętność, no nie, że
Mhm. Nie, nie lubimy obojętności ze strony szefa.
no, czy dobre, czy niedobre, ale przyszedł, widać, że się interesuje i to chyba o to chodzi.
Nie, tak, nie lubimy i wtrącania się jakby w pracę, bo właśnie wiadomo, chcemy wykonywać ją i nie chcemy, żeby ktoś nam w tym wykonywaniu przeszkadzał, ale lubimy odpowiedzi i lubimy zainteresowanie ze strony szefa.
O, czyli mikromanagementu nie lubicie, tylko żeby jednak jakąś tam autonomię zostawić.
Tak jak mówiłam właśnie na samym początku, że lubimy, jakby ja lubię w swojej pracy szukania samej odpowiedzi na pytanie albo na rozwiązania na problem. Nie lubię, jak ktoś mi każe przez cały czas, dyktuje mi nad głową, co mam robić.
Okej.
Świetnie.
Dzięki.
Dzięki.
Czy według twoich obserwacji, uwaga teraz, czy według twoich obserwacji zakupy są NPC?
Chwila. Jestem Gen Z, powinnam to wiedzieć.
No.
<laughs> Nie! Znaczy, ja wiem, o co chodzi, tak, ale ciężko stwierdzić.
No testujemy, czy jesteś...
Może tak być. A nigdy nie myślałam o tym w ten sposób, ale faktycznie to może mieć sens.
Okej. Pytanie dla niewtajemniczonych wszystkich, którzy już dawno swoje młode pokolenie zakończyli. NPC to obszar lub osoba niewyróżniająca się od innych. No i dlatego pytam, czy zakupy według ciebie to NPC?
Nie wiem, nie wiem, nie mogę się tak podkopywać w ogóle. Jakie to są ryzykowne pytania?
No proszę pani,
Nie, to nikt nie będzie z twojej firmy tego oglądał, bo Wiktoria, wrzucimy tylko ten fragment, gdzie mówiłaś, że w tej firmie się świetnie pracuje, ma super szefową i super koleżanki w pracy i resztę się wytnie.
Nie, zakupy się bardzo wyróżniają.
Znaczy, w drugiej części filmu będzie, a tam i tak nikt nie dojeżdża.
Ale bo moje koleżanki z pracy w ogóle będą to oglądać.
Mów, Wiktoria, mów, nie krępuj się. Nic się tutaj nie stało przed chwileczką.
Nie?
nie?
A ja coś słyszałam.
Jaka jest twoja rola w zespole?
Nie.
Jak ty oceniasz swoją rolę w zespole?
Moja rola w zespole jest taka, że pilnuję, żeby wszyscy mieli zawsze dobry humor.
Wow, okej, super. No a to jaki...
Nie, no, ale oczywiście poza moimi obowiązkami, co nie? No to tak. To tylko tak na boku. To już takie praktyki darmowe.
A takim promykiem nadziei jesteś, że
Promyczkiem zabawy takim.
zabawy.
Z jak zakupy, Z jak zabawa. No ale dobra, ale to ja rozumiem, że ty oczekujesz dodatkowego wynagrodzenia za tą funkcję?
Nie, nie, ja to robię hobbystycznie.
Czyli jednak da się!
Coś się da zrobić za darmo. <laughs>
No
Tak.
No
Coś,
dobrze, okej.
dobra.
oczywiście, wiele rzeczy da się zrobić za darmo.
No dobra, a jak widzisz takich, tych tak zwanych, wiesz, grey, jak się nazywa to pokolenie, Łukasz, takie grey, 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 że tacy są już <laughs> takie greydoły
Grejdoły.
Grej, grej, grej.
stare, że już mają takie siwe włosy i generalnie już są tacy dużo, dużo starsi, to no właśnie takie boomerzy, no nie chciałem tego słowa użyć, ale niech będzie, no to z nimi się w ogóle da pracować, czy jakby współpraca z tymi boomerami to już naprawdę jest stresująca, trudna i w ogóle skazana na porażkę?
Boomerzy? Ja się teraz Nie jest. Ja uwielbiam z nimi pracować. W sensie z boomerami to takie, ja chyba nie pracuję z boomerami. Bardziej to jest chyba Gen X. Tak? Chyba tak się Gen X to się mówi.
Mhm.
Ja uwielbiam z nimi pracować i ja czuję wielki respekt wobec osób dłużej ode mnie oczywiście na rynku pracy i uwielbiam czerpać, chłonąć jak gąbka tą wiedzę od nich, którą mi przekazują, jeżeli chcą mi ją przekazywać.
No ale zobacz, ale mówisz nam o tym, że czujesz ten respekt i chłoniesz, ale jednak stereotyp pokazuje to, że tego respektu nie ma. Nie? Na zasadzie nie obchodzi mnie, czy ty pracujesz w tej firmie 2 lata, 10 czy 40, ty jesteś mi równy, nie?
Tak, ale też, no bo ten taki stereotyp jest, że my jesteśmy tacy roszczeniowi, prawda? Ale nie, to nieprawda, my jesteśmy bardzo, bardzo respektujący i to się utarło dlatego, że ja kiedyś, jakiś czas temu przeprowadzałam rozmowę z przedstawicielem Gen X, czyli z moją mamą, na temat tego, dlaczego to się tak utarło, że my jesteśmy leniwi, że my jesteśmy roszczeniowi i doszłyśmy do wniosku wspólnie, że to dlatego, że kiedyś przyjmowało się, że osoba poszła do pracy i to był taki kult tego zasuwania w robocie po prostu, że poszła do pracy i powiedzieli, no damy ci za to tyle i tyle pieniędzy i oni powiedzieli okej, a potem chodzili i psioczyli na tego szefa swojego, że tak mało pieniędzy mu płaci, a my teraz przyjdziemy i oni nam powiedzą, damy ci tyle i tyle kasy, a ja bym chciała jednak tak troszeczkę więcej. I oni powiedzą, no nie możemy dać ci troszeczkę więcej, no to my pójdziemy szukać po prostu gdzie indziej, nie?
Aha, okej, czyli rynek pracy się zmienił, upoważnił do tego, żeby jednak pracownik oczekiwał więcej i stąd się stereotyp zrobił, że ten pracownik, który nagle śmie więcej, to akurat na was padło na zetkę.
No bo to akurat osoby, które nas zatrudniają, to są też te osoby właśnie, które w ten sposób kiedyś pracowały, co nie? Ale to też nie jest ich wina, tak po prostu jest, że tak do czegoś się przyzwyczailiśmy, nie jesteśmy chętni do zmian, prawda? Znaczy, no my się jesteśmy chętni do zmian, my zetki podobno jesteśmy chętni do zmian, a no i starsi od nas ludzie tak czasem średnio reagują na zmiany. Czasami.
Patrz, że empatię też ma, że to nie jest nasza wina, że my tacy jesteśmy, powiedziała przed chwilą.
Ja cię...
W sumie nie wiem, Zetka jest taka sama jak my się okazuje.
Ludzka twarz Zetki wyszła, no.
Widzicie, wystarczy porozmawiać i okazuje się, że wcale się od siebie nie różnimy.
Wysypałaś się. No tak, trochę tak, trochę nie.
No na pewno, wiesz, to tutaj teraz już fajna konkluzja z tego się taka urodziła, że ci przed nami mieli ten problem, teraz my go mamy i Wiktoria, ani się obejrzysz, to będziesz siedziała tak jak my i rozmawiała ze swoim pokoleniem, które dla ciebie będzie zetką i oni też na ciebie będą patrzeć jak na takiego boomera. No nawet się da z nim pogadać.
<laughs>
<laughs>
No tak, a to już nawet teraz mi się zaczyna trochę, że tak sobie mówię, ale oj, te dzieci to by mogły się trochę ciszej bawić na tym placu zabaw.
O, no.
Ale to wiesz, a ta kwestia to akurat przez pokolenia jest, także <laughs> to się nie
Zgadzamy się.
A kiedyś to ja byłam taka głośna na tym placu zabaw.
zmieni.
To nie?
<laughs> Drą te japy na tym trzepaku.
<laughs>
Nawet nie wiedzą, do czego jest trzepak.
Są jeszcze gdzieś trzepaki?
To jest...
Chyba już nie ma trzepaków.
A właśnie, to jest dobre, no nie widziałam dawno trzepaka nic.
No, widzisz.
Teraz się dywany myje proszkowo.
Co wy wiecie o życiu? <laughs>
Oj, teraz się trzepię dywanem w chmurze.
Bardzo.
Wiktoria, dzięki za to zderzenie dwóch światów trochę, no bo mieliśmy szansę posłuchać, jak to wygląda z twojej perspektywy, nie w kwestii samej pracy w zakupach, ale takich oczekiwań chyba po prostu młodych ludzi. Kilka ważnych wniosków tych o stażach, to myślę, że tu powinniśmy to podnieść bardzo mocno i zaplanować te staże dla młodych ludzi, żeby pokazać, przyciągnąć, zobaczyć, umożliwić tą pracę w zakupach. To może być atrakcyjne. Druga kwestia, ja tak wynoszę z tej rozmowy, że chyba młode pokolenie potrzebuje znacznie większej przestrzeni, nie tylko do rozwoju, ale w ogóle do pracy i do takiego luzu.
Jeżeli mogę dodać jeszcze, bo jak rozmawialiśmy na samym początku o stereotypach dotyczących Zetki, to nie jest tak, że my jesteśmy właśnie roszczeniowi i leniwi, tylko my już mamy taką świadomość, że jak nie lubimy tego, co robimy, czyli na przykład robimy dużo pracy, a ktoś nam za to mało płaci, albo nas nie doceniają, albo ktoś nas w miejscu naszej pracy nas nie szanuje, to my wtedy wiemy, że my tej pracy nie lubimy, nie podoba nam się, więc będziemy ją gorzej wykonywać. Już nie robimy takich półśrodków, co nie?
Mhm.
Chcemy pracować w miejscu, gdzie będziemy się dobrze czuć i wtedy jesteśmy po prostu najlepszymi pracownikami, jakimi możemy być. Na pewno nie jesteśmy leniwi.
Super, dzięki.
Super. Bardzo fajnie.
I ja myślę, że jedna ważna rzecz podsumowująca dzisiejszy odcinek, dzisiejsze spotkanie, to to, że młode pokolenie Zetki wychowały się w chaosie i ten chaos, który mogą napotkać w zakupach, ta ilość zmiennych pożarów, różnych wyzwań, które się pojawiają, to tu się może okazać, że to są ludzie, którzy są atutem do tej pracy, więc no, warto się nad tym zastanowić.
No, jakbyśmy my się nie wychowali w chaosie.
No, ja...
Tak naprawdę wszyscy się chyba wychowujemy w chaosie, co nie?
Chyba każde pokolenie mogłoby to powiedzieć, wydaje mi się akurat, nie, że każde pokolenie powie, kurczę, za moich czasów to naprawdę był chaos. Nie?
Tak.
Starzy nasi to co, przejście z komuny do wolnej gospodarki. Ci to dopiero mieli chaos, nie?
Jacek, no ale dowodem tego, że i nasze pokolenie...
I to jest najlepsze, nie?
I...
Za moich czasów to było.
Jacek, myślę, że najlepszym dowodem na to, że i nasze pokolenie, i pokolenie Wiktorii odnajduje się w chaosie, jest to, że umieliśmy doprowadzić tą rozmowę dzisiaj do końca. Bardzo serdecznie Wam dziękujemy za to spotkanie. Wiktoria, dziękujemy Ci za odwiedziny w świecie widzianym okiem kupca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zachęcamy pokolenie Z, zachęcamy młodych ludzi do pracy w zakupach. To jest naprawdę fajna ścieżka zawodowa, mimo że mało o niej słychać. Więc serdecznie tutaj głosem Wiktorii zapraszamy wszystkich do zainteresowania się tym obszarem zawodowym. Wszystkiego dobrego, dzięki, do zobaczenia w następnym odcinku Świata Widzianego Okiem Kupca.
Okiem kupca.
Cześć.
Cześć. Mamy to.
No to mamy to, proszę pani, pięknie.
Mamy to.
To jest nawet nowe pytanie się pojawiło.
To teraz zadałeś takie pytanie jak taki boomer prawdziwy. Wujek jest taki straszny? Wujek jest taki straszny? A wigi, wigi, wigi.
Chodź tu na kolanko.
Chodź no tu na kolanko. Czekaj, bo to się nagrywa, kurde. No, myślę, że na pewno. Już widać od samego początku z tym pingwinem zaskoczenie było takie, że widzę, że się nie dogadamy z tym pokoleniem Z. Nie wiem, czy ty chciałabyś coś dodać, albo jeszcze może coś nas zapytać ze swojej strony.
Ja bym chciała dodać do widzów, żeby subskrybowali wasz kanał. I także wiecie, łapki w górę i w ogóle.